No o to Jezusowi chodzi, żeby nie było po prostu takiego, wiecie, kontrastu między tym, co w środku, a tym, co zewnętrzne. O to właśnie chodzi, więc bądźmy spójni. Z Ewangelii, według Świętego Jana, Jezus udał się na drugi brzeg jeziora Galilejskiego, czyli Tyberiackiego. Szedł za nim wielki tłum, bo oglądano znaki, jakie czynił dla tych, którzy chorowali. Jezus wszedł na wzgórze i usiadł tam ze swoimi uczniami, a zbliżało się święto żydowskie Pascha. Kiedy więc Jezus podniósł oczy i ujrzał, że liczne tłumy schodzą się do niego, rzekł do Filipa Gdzie kupimy chleba, aby oni się najedli? A mówił to, wystawiając go na próbę, wiedział bowiem, co ma czynić. Odpowiedział mu Filip Za dwieście denarów nie wystarczy chleba, aby każdy z nich mógł choć trochę otrzymać. Jeden z jego uczniów, Andrzej, brat szymona Piotra, rzekł do niego: Jest tu jeden chłopiec, który ma pięć chlebów jęczmiennych i dwie ryby, lecz cóż to jest dla tak wielu? Jezus zaś rzekł: każcie ludziom usiąść. A w miejscu tym było wiele trawy. Usiedli więc mężczyźni, a liczba ich dochodziła do pięciu tysięcy. Jezus więc wziął chleby i odmówiwszy dziękczynienie, rozdał siedzącym. Podobnie uczynił i z rybami, rozdając tyle, ile kto chciał. A gdy się nasycili, rzekł do uczniów: Zbierzcie pozostałe ułomki, aby nic nie zginęło. Zebrali więc i ułomkami z pięciu chlebów jęczmiennych, pozostałymi po pospożywających napełnili dwanaście koszów. A kiedy ludzie spostrzegli, jaki znak uczynił Jezus, mówili: Ten prawdziwie jest prorokiem, który ma przyjść na świat. Gdy więc Jezus poznał, że mieli przyjść i porwać go, aby go obwołać królem, sam usunął się znów na górę. Jest taka rzecz, która Jezusa bardzo denerwuje, która, która go grzeje i to jest rzecz, która była u faryzeuszów. Oni naprawdę mieli talent, żeby zezwłościć Jezusa, dlatego że oni zewnętrznie byli poprawni, byli właściwi. Spełniali dużo i wymagali od innych, tylko problem u nich polegał na tym, że po prostu w sercu tego nie mieli. Więc Jezus nawet nie neguje tego, żebyśmy nie troszczyli się o sprawy zewnętrzne, ale go. Można powiedzieć, drażni brak spójności między tym, co jest zewnętrzne, a tym, co jest wewnętrzne. Popatrzmy na liturgię. Ja, jako ksiądz, wychodzę w pięknym zwykle ornacie. No i na liturgii jest czysty obrus, jest wszystko po prostu piękne. To jest zewnętrzne, bo to, co jest zewnętrzne, ma nam pomagać w tym, co jest wewnętrzne, czyli w przeżywaniu po prostu spotkania z Bogiem, w przeżywaniu Eucharystii, w przeżywaniu liturgii. W kościele też bardzo często widzę, że ludzie są pięknie ubrani. Damy mają sukienki, bądź są po prostu elegancko ubrane. Mężczyźni też często koszula, dłuższe spodnie, no i, i wyglądają elegancko dobrze. Jakby to jest zewnętrzne i to nie jest najważniejsze. Ale to, co jest zewnętrzne, wiecie, podkreśla coś, co jest po prostu ważniejsze, czyli coś, co jest po prostu wewnętrzne, coś, co jest tu w sercu. Że przychodzę na spotkanie z moim Bogiem i chcę się z Nim zobaczyć. I że tutaj chcę to przeżyć. Więc chodzi o spójność, spójność tego, co jest zewnętrzne z tym, co jest wewnętrzne. No, o to Jezusowi chodzi. Żeby nie było po prostu takiego, wiecie, kontrastu między tym, co w środku, a tym, co zewnętrzne. O to właśnie chodzi, więc bądźmy spójni. Niech Was Bóg Błogosławi ojciec i Syn święty. Amen. I dobrej środy. Podobał ci się ten komentarz? Polub go. Zostaw komentarz. Zasubskrybuj nasz kanał. Udostępnij. Twoje działanie przyczyni się do siania Słowa Bożego dla kolejnych osób, które tego potrzebują.